Czy ubrania sportowe muszą być drogie? Dzisiaj to sprawdzimy, bo zamówiłam dziesięć kompletów sportowych z Sinsaya i będziemy je mierzyć. Zobaczymy, czy w ogóle do czegoś się nadają. Zaczynajmy. Zestaw numer jeden. Top na ramionczka z wbudowanym tutaj pod spodem biustonoszem i do tego spódnico spodenki. Top mi się bardzo podoba, ma taki bardzo przyjemny materiał. Wydaje mi się, że też jest całkiem taki podtrzymujący. Natomiast no niestety spodenki wyglądają trochę tanio i są bardzo obcisłe, ale to też dlatego, że ja wzięłam ten rozmiar, <laughs> który nosiłam, jak byłam trochę chudsza. Gumka jakoś tak się brzydko układa. Zestaw numer dwa. Tylko tutaj już mam większy rozmiar leginsów, no i leżą zdecydowanie lepiej. Mamy też delikatne marszczenie na pośladkach. Wydaje mi się, że są trochę mniej rozciągliwe niż takie droższe leginsy, które mam, ale nadal wydają się całkiem przyjemne i mają też bardzo, bardzo wysoki stan. Ja sobie je aż podwinęłam. Zestaw numer trzy. Sportowy top i krótkie spodenki. Generalnie jest bardzo wygodny, ale ja nie lubię aż tak bardzo tutaj zabudowanych topów z przodu. Spodenki też mają bardzo wysoki stan, ale tutaj mi się chyba to jednak podoba. I też mamy marszczenie na pośladkach. Zestaw numer cztery. Tutaj pierwsze, co mi się rzuciło w oczy, to że ten materiał jest naprawdę, naprawdę dosyć gruby. Jest na pewno mniej rozciągliwy niż inne droższe leginsy, które mam, ale jest całkiem fajny. Taki zbierający. Mamy marszczenie na pośladkach i takie fajne mm, plecy. To mi się podoba. Ostatni, piąty i najtańszy komplet. Myślałam, że powiem, że to jest mój ulubieniec, ale niestety tutaj ten top jest trochę za duży. Na pewno najmniej podtrzymujący. Spodenki mają naprawdę bardzo fajne, wyraźne marszczenie na pośladkach i mają znowu wysoki stan. Dajcie znać w komentarzu, który komplet najbardziej Wam się podobał. Ja będę je testować na treningu. Do zobaczenia!